Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj będę trochę kręcił z ręki, um, ponieważ wybrałem się pierwszy raz, muszę się przyznać z bólem, do Natur Bornholm, takiej atrakcji turystycznej, która um, pokazuje wszystkie atrakcje naszego e, Bornholmu oraz to, w jaki sposób Bornholm powstawał. Nie będę mówił dużo w środku, ponieważ jest bardzo dużo ludzi, sami Duńczycy, więc ja bym tam dopiero robił atrakcję, rozmawiając do telefonu po polsku. Ale postaram się Wam wszystko pokazać po kolei, co tam jest. Zapraszam na oglądanie. No popatrzcie, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest takie tajemne przejście. No cool. Popatrzcie. U góry jest woda. Trochę mi ciężko filmować, bo tutaj jest chodnik, który cały czas jedzie. Ale bajka sprawa. Fajne wrażenie się odnosi.
Nie wszedłem głównym wejściem, tylko tutaj jakimś bocznym, przez skałę, tak jak widzieliście. Ale zaraz wam pokażę, jak to wygląda z przodu. A tutaj jest mnóstwo interaktywnych e, przyrządów i zabawek dla dzieci właśnie, na których można się różnych fajnych rzeczy dowiedzieć. O, tu się kręci na przykład tą korbą i ona pokazuje, e, jak wyglądała Ziemia na przełomie milionów lat. Tu jest cały Bornholm pokazany. Tu są chyba po kolei zdjęcia z różnych e, obszarów. W tej chwili jest pokazany las w Almindingen. Największy las tutaj na Bornholmie, jeden z największych e, lasów w Danii. A tutaj są zdjęcia wszystkich atrakcji naturalnych na Bornholmie. O, i popatrz, jest przewodnik nawet po, pols- po polsku. Budynek e, Natur Bornholm znajduje się w Aakirkeby, pośrodku wyspy. O, i tamtędy wszedłem. Tutaj jest wyjście do dalszych atrakcji, które są na dworze, ale przejdźmy do zwiedzania ciekawostek. Między innymi są tutaj akwaria. I po to Was dzisiaj tutaj zaprosiłem.
Ale spróbujemy się teraz wybrać w wycieczkę poprzez miliony lat na naszej planecie. Teraz uwaga. Oczywiście akwarium ramowe, jakby mogło być inaczej. Z młodymi krokodylami. Zostawiłem piranie w spokoju i krokodyle, idziemy dalej.
I kolejny zbiorniczek z rybami. Ciekawe, jak wygląda filtracja. No dobra, idziemy dalej. Tędy możemy wychodzić. No i popatrzcie na to. Kto by nie chciał mieć czegoś takiego w domu? No piękny baniaczek, jeszcze z tą skałą naturalną. Tutaj.
Ciekawe, jaką tutaj mają filtrację. A tu co żyje? No tego nie, nie mogę znaleźć. Są żaby, patrzcie. No właśnie, nie wiem, czy wiecie, że od niedawna są również żubry na e, Bornholmie. Zostały one właśnie sprowadzone z Polski.
Muszę się chyba zaczynać streszczać, ponieważ moja żona czeka na mnie w samochodzie z dzieckiem. Tutaj popatrzcie, jest sala kinowa, w której są wyświetlane materiały o Bornholmie. No, a mi się po prostu czas niedługo skończy. I miejsce na komórce, na film. Zobaczymy jeszcze, jakie to atrakcje można na zewnątrz znaleźć. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo rzucało i trzęsło. Ostatnio jak próbowałem zrobić filmik w jakimś właśnie muzeum czy gdzieś, to później się sam nie, nie, nie dało się tego oglądać niestety. Tak to jest, jak człowiek się uczy filmowania. Krów, owiec jest tutaj pełno wszędzie. A tak jak mówiłem, od niedawna um, są tutaj również bizony w tym naszym największym lesie. A to domek dla owadów. Też sobie chyba coś takiego zrobię. Owady bardzo pożyteczna rzecz. O, tutaj jakieś atrakcje dodatkowe. No i słuchajcie, na tym chyba będę kończył dzisiejszy filmik. Tutaj jeszcze jest sporo atrakcji na pewno. Ale ja muszę kończyć. No, żona już mnie woła, także trzeba będzie się zbierać. To trzymajcie się, cześć.